Dzień dobry pani Helu.
Witam.
Pani Helena Siedlich to jest nestorka oświaty myszynieckiej, nauczycielka z, z stażem takim pracy pedagogicznej i nauczyciel, który jest pewną myszyniecką też legendą. Jesteśmy tu pani w domu, odwiedziliśmy panią i chcieliśmy porozmawiać o tym, jak to było kiedyś w szkole, nawiązać do czasów nam współczesnych.
Dziękuję bardzo za pamięć i życzę też panu wszystkiego najlepszego.
Pani, która nie jest kurpianką, ale poprzez już zasiedzenie, to można śmiało powiedzieć, że wrosła też tutaj w klimat Myszyńca, w historię Myszyńca, ale tym bardziej również tutaj w kulturę myszyniecką. Pani Helu, trochę o historii. Jak to się stało, że tutaj do Myszyńca pani się zjawiła, przyjechała i została w zasadzie?
Poznałam się z małżonkiem swoim, który już tu pracował. Przez za kilka miesięcy pobraliśmy się, no i on musiał tu przyjechać do pracy. No więc ja przyjechałam. Nie pracowałam, bo za rok się urodził syn i jak poszedł do przedszkola, mając prawie trzy latka, więc ja poszłam do pracy. No i wtedy przepracowałam prawie trzydzieści dwa lata. Różnie to było, różne były charaktery rodziców, różnie zachowywali się chłopcy i dziewczęta i czasami mieliśmy jakieś niepowodzenia, ale żeśmy się dogadywali. Nie kłóciliśmy się, nie wyzywaliśmy się, wytłumaczyliśmy sobie i jakoś nam się to dalej układało i pracowaliśmy.
Klasy były... Mhm. I tak szło. Klasy były liczne
Liczne, ja miałam liczne klasy, nawet było tak, że i trzydzieści parę uczniów miałam w klasie.
w nauczaniu początkowym.
W nauczaniu początkowym, tak.
Także trudno sobie to przy...
Tak, no miałam głównie to nauczanie początkowe, ale czasami był taki okres, żeśmy do czwartej klasy uczyli. Krótko, tak, łącznie z czwartą klasą.
łącznie z czwartą klasą.
I jak oddawaliśmy dalej już te, ja na przykład oddawałam swoją klasę, to zawsze małżonek brał wychowawstwo do końca i prowadził.
A, czyli rodzinne.
Rodzinne było, tak. No różnie było, tak jak powiedziałam. Różnie się dzieci zachowywały, ale były takie okresy, że był podział dzieci. Zebraliśmy się w klasie na rozpoczęciu roku szkolnego i rodzice weszli, no i rozmawiamy, rozmawiamy, a jedna z matek podchodzi bliżej do dzieci, które siedziały już w ławkach i mówi: kochane, teraz ta pani jest waszą drugą mamą.
Macie słuchać, żebym ja tu żadnej skargi nie słyszała od pani. Macie tak słuchać, jak nas macie słuchać w domu. Dwie matki was nauczą rozumu.
Trudno sobie to dzisiaj wyobrazić, ale mhm.
Tak, i kiedyś spotykam się z tą panią, a i ona mówi, co ja narobiłam? Zwracam uwagę, ona mówi, odejdź. Mama w szkole powie. Tam jest druga mama. <laughs> I tyle śmiechu było i koniec.
A z takich zabawnych jeszcze jakichś tam sytuacji, które z szkolnych sytuacji, czy to z uczniami, czy z nauczycielami, coś tam pani pamięta?
No różnie tak było, różnie były takie, tak jedno drugie straszyło, to tam gdzieś coś zebrało się i wyskoczyło, żeby nastraszyć.
Mhm.
No takie jak to dzieci, jak to wśród dzieci.
Tak jak to wśród dzieci.
Ale nie powiem, bo ogólnie były momenty, że ten temu dokuczył w czymś, albo temu, ale za chwilę już sobie ręce podali, śmiali się i było.
Dom państwa to też e, rodzina nauczycielska, e, ale to też pełen muzyki pewnie, bo pan Kazik świętej pamięci to przecież muzyk. To jest samouk.
Samouk. Samouk.
O, to nie wiedziałem.
Samouk. Nieraz teść opowiadał, jak do kościoła szli, no i małżonek szedł, a siedzieli Żydzi, nie Żydzi, ktoś tam grał na ryneczku w Staroźrebach.
Mhm, mhm, mhm.
No i małżonka to zainteresowało. I powolutku, powolutku, no i zdecydował się, muzyką będzie zajmował, a nic nie, wie, nie umiał.
No proszę.
Tak, sam się nauczył.
To jest coś nowego, także
Tak. Często podkreślał, że jest samoukiem.
Pani Helu, ale wróćmy do pani uczniów. Było ich jakby tak, tak, tak jakby ich zliczył? Kilkaset pewnie, co?
No było, było, no bo tak trzydzieści czasami, było ponad trzydzieści.
Klasy około trzydziestu i ponad trzydzieści i tak z dziesięć takich grup przez ten okres więcej pani pewnie przeprowadziła, no to trzysta, czterysta uczniów mamy, których, których pani po prostu
Tak, tak. Więcej, więcej. Tak, tak. Z mojej nauki poszli.
tak, <laughs> poszli dalej.
<laughs>
Z takich uczniów swoich, których tam pani najbardziej zapamiętała.
Mam trzech księży.
O właśnie.
Tak, dwóch Soliwodów. Janek Soliwoda z Koryt, tu Marek i taki ksiądz trzeci Zabłocki.
Mhm. Mhm.
Tam gdzieś jak do G S u się idzie, tam gdzieś.
Mhm.
Ja jego nie pamiętam, że on kończył u mnie. Być może rodzice byli kolejarzami, być może się wyprowadzili, czy jak, ale jak zmarł Hani Bziukiewiczowej zięć, to on przyjechał na ten pogrzeb i mówi do pani Drężkowej, jak ja się czuję, pyta się, jak ja się czuję, bo wiesz, to była moja nauczycielka.
Mhm. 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 Mhm.
I pani Drężkowa zadzwoniła. Ja mówię, być może coś mi takie nazwisko kojarzy się, ale dokładnie nie pamiętam.
Tak, z pracy nauczycielskiej to się zapamiętuje najbardziej albo tych, co najwięcej rozrabiali, <laughs> albo
No różnie, różnie. Ja też jak byłam dzieckiem, na pewno psociłam. Nie byli zawsze rodzice zachwyceni, a tym bardziej, że byłam jedna. To była córusia.
wszyscy zawsze podkreślają to, że pani była taka perfekcjonistką, jeśli chodzi o przygotowanie. <laughs> Tam musiało być wszystko w tym zeszyciku pod linijkę.
Musiało być. Tak? Nie tak dawno córka wspominała, bo tak się ułożyło, że córkę uczyłam.
Mhm.
No i kiedyś wspomina i mówi tak, mamo, a ty byłaś wymagająca. Ja tak ładnie napisałam, a tyś mnie napisała, pisz staranniej. Był taki moment, było dyktando.
Mhm.
No i sprawdzam. Mówię dzieciaczki, że poczekają, no to ja sprawdzam. Szybciutko te kilka osób, co powiedziały, że poczekają i oddam.
Mhm.
No i tak. Jeden wyraz, załóżmy komórka. Napisane, ukreskowane, a w drugim zwykle. Coś tam, jakiś jeszcze drobiazg taki. W zasadzie ja mogłam postawić cztery, cztery z minusem, ale postawiłam trzy z plusem. Okazało się, że to była moja córka. Zrozpaczona pobiegła do domu. Tam mieszkaliśmy jeszcze przy kościele. I do pani Henslowej mówi, ciociu, co mnie spotkało? Ja pierwsze trzy z plusem dostałam. No ale i tak bywało.
Pani Helu, jak by pani wspomniała, tak oceniając, porównując tą szkołę, no w tej chwili mieszka pani tutaj praktycznie na placu szkolnym.
Tak, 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 tak.
<laughs> Praktycznie na placu szkolnym, porównując tą szkołę, powiedzmy, wcześniejszą z lat swoich młodości, początków pracy, a tą obecnie, którą mamy, którą ma pani teraz może taki mniejszy kontakt, ale...
Żadnego nie mam kontaktu, bo tak nikt nie chodzi, tu nie mam, ale nieraz jak tam w telewizji coś jest pokazane, czy nieraz jak słyszę, jak matki rozmawiają, no to w porównaniu z naszym sposobem uczenia, tutaj nie ma co porównywać, bo to jest wybitna jakaś nauka.
Mhm. Mhm. Mhm.
To samo u nas co były? Dwie książki, dwa ćwiczenia i wszystko, a teraz ludzie widzą, jak dzieci ich dźwigają olbrzymie plecaki i tej nauki naprawdę jest ogrom. No ale mamy ten dwudziesty pierwszy wiek, takie są wymagania, no i widocznie tak trzeba.
Pani Helu, i jeszcze tak mm, Chciałbym trochę takiego, z takiego życia, takiego powiedzmy prywatnego, z pobytu tutaj w Myszyńcu, z pani, no czy tam powiedzmy z lat młodości, czy z późniejszych okresów, okresów życia swojego, jak pani sobie tutaj może pani określić, ocenić to życie tutaj w Myszyńcu, jak?
No, ogólnie byś, bym powiedziała, że płynęło mi, upływało mi szczęśliwie. Nie miałam żadnych tam jakichś spraw i tyle, co jakieś chorobowe sprawy wystąpiły czy coś, a tak z roku na rok płynęło to życie.
Mhm. Mhm.
No i toczyło się wszystko. Dzieci dorastały, poszły, pokończyły szkoły, poszły z domu, pozakładały rodziny.
Czyli wśród... Mhm.
No i ciągnęło się dalej wszystko. I czas upływał bardzo szybko.
Czyli po prostu tak można powiedzieć, że tutaj w ten, do, w ten Myszyniec pani wsiąkła.
Tak, tak. Ja tak się nieraz określam, że już sześćdziesiąt sześć lat upłynęło, jak jestem w Myszyńcu, czyli jestem taką starszawo kurpianką. No tak. No ale kiedyś mnie mówi, jakaś pani tak tłumaczy, a ona mówi, a powiedz co po kurpiowsku. I ja powiedziałam jakieś słowo, co umiało, jak mnie brawo biła.
Tak?
No tak to było. No szczęśliwie nie powiem, no bo różne były wiadomości i, i temu się coś przydarzyło, i temu się przydarzyło, w rodzinie coś się wydarzyło.
Mhm.
Nie było jakiejś rozkoszy, no ale ogólnie życie płynęło. Mieliśmy swoje grona, spotykaliśmy się, na grzyby jeździliśmy, jakieś ogniska się paliło.
Mhm.
Także no naprawdę życie nam upływało szczęśliwie.
Czyli grupa generalnie też, ja sobie kojarzę, nauczycielska to była taka zintegrowana, czyli te takie powiedzmy jak Dzień Nauczyciela, czy tam, czy tam nawet choinka, to były takie o,
Tak, tak, tak. Tak, tak było, tak. To było takie wspólne, nie było, że tam ktoś się odizolował, bo to. Nie, myśmy byli jedną rodziną.
wszyscy razem, jedną rodziną.
Jedną rodziną, tak. I tak jak mówiłam, tośmy się tu spotkali, tośmy się tu spotkali, to tu trzeba było jechać, jedziemy.
Mhm.
No jedziemy, dlaczego mamy nie jechać? A może i tych weźmiemy?
Mhm.
Weźmiemy, niech nas więcej będzie. Także naprawdę byliśmy wielką rodziną. Ten powiedział to, nie było tak, że ja i koniec.
Tak, nie, mhm.
Tylko moje zdanie się liczy. Ten powiedział tak, ta powiedziała tak, oni powiedzieli tak. Siadamy, no słuchajcie, może tak, może tak. I w końcu wyciągaliśmy dobrą sprawę. No to chodźcie, herbatkę wypijemy. I żeśmy się dogadywali.
Mhm.
I takie jeszcze powiem humor. W czwartej klasie, czy w trzeciej było wtedy to, co późniejśmy nazywali środowisko.
Mhm. Mhm.
No i dali mnie zastępstwo, żebym poszła na tę lekcję. No więc idę, dziewczyna ze wsi, to chyba wie, jak się działkę, podwórko przygotowuje na zimę.
Mhm.
No i tym dzieciom opowiadam.
Że trzeba mieć szpadel, liście za uszu zgrabić.
Mhm.
Szpadel trzeba mieć, żeby kopać. Proszę panią, a co to jest szpadla? Ja mówię, szpadel. U nas się nie mówi szpadel, u nas się mówi sipa. Dzieciak kurpiowski. No i pośmialiśmy się i dalej była lekcja skończona.
No tak, rzeczywiście, ten, czasami te...
Ale różnie życie płynęło. Przecież jak ci uczniowie w Ostrołęce kończyli i praktyki tu zdobywali, to miałam wielu takich lekcje pokazowe się prowadziło.
Mhm.
Także naprawdę życie płynęło.
Mhm.
Dużo lekcji było pokazowych, dużo. I pamiętam, prowadziłam taką lekcję w klasie czwartej, jak powstał nasz hymn narodowy.
Mhm.
A ponieważ ja jestem płaczek, więc bałam się, czy się nie rozpłaczę. A pani kurator była. Kiedyś kurator się chyba mówiło tak.
Tak, tak.
No i ale jakoś mi się, ale prosiłam kogoś, że jak przyjdzie włączyć, żebyśmy ustali na baczność i żeby tu grało, to żeby ktoś przyszedł, włączył, bo ja już się nie będę dotykać, bo się rozpłaczę. No ale jakoś mi się udało, oczy opuściłam i jakoś tam było. Lekcja się skończyła, wszystko ładnie, pięknie. Pani kurator wychodzi. Nic nie mówi, tylko pędzi do pana Prusaczyka. Mówię, ojej, a co tu powstało, że na jakąś skargę poszło. Proszę to panią do nagrody ministra podać. Tak się jej podobała ta lekcja o powstaniu hymnu narodowego. No ale było.
No, tylko, pogratu- tylko pogratulować.
Starałam się, tak, no starałam się przygotować. No jakoś tak było, nie powiem, no chyba nieźle było jakoś, bo jeszcze nagrody mieliśmy przyznawane i to, także no było. I z okazji Dnia Nauczyciela, i z innych tam okazji, także chyba no szczęśliwie ta praca nam spłynęła, no jakoś się wykazywaliśmy.
Pani Helu, chciałem przede wszystkim mm, pogratulować e, e, wspaniałej kondycji, bo e, kondycja i psychiczna, i fizyczna do pozazdroszczenia. Nie jeden pewnie młody człowiek mógłby Pani pozazdrościć. Jest Pani tym dobrym wzorcem i to chcemy właśnie podkreślić. I za to chcę Pani bardzo gorąco podziękować.
Dzięki serdeczne. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki.